Na ile skuteczna jest płukanka do silnika? Sprawdzimy to na tym dieslu Renault 1.6 DCI, do którego wlejemy płukankę ceramizator ANTYKOKS, a potem rozbierzemy ten silnik na części pierwsze i zobaczymy, jak poradziła sobie z oczyszczaniem tego silnika z osadów i nagarów. Wlewamy płukankę ANTYKOKS do nagrzanego oleju. Następnie odpalamy silnik i na 20 minut zostawiamy go włączony, aby płukanka mogła rozejść się po całej magistrali olejowej. Po tym czasie gasimy silnik, wylewamy olej wraz z płukanką, po czym demontujemy osprzęt i wyciągamy silnik wraz ze skrzynią biegów. Odkręcamy obudowę rozrządu, koło dwumasowe i uszczelniacz wału korbowego. Wymontowujemy odmę, potem układ wtryskowy Common Rail i możemy zacząć oglądać wnętrze silnika. Najpierw sprawdzamy miskę olejową. Poza resztkami oleju nie widać osadów, a mówimy o dieslu z przebiegiem ponad 120 tysięcy kilometrów. Następnie zdejmujemy pokrywę wałków rozrządu. Brak na niej nagarów, jedynie drobne pozostałości oleju. Podobnie ma się sprawa z głowicą. Ślady oleju w zakamarkach, ale żadnego osadu przywierającego do jej ścianek. Srebrzysta barwa jest bardzo wyraźnie widoczna. Po zdjęciu głowicy oglądamy tłoki. Są czyste, ale w tym przypadku to zasługa prawidłowo przebiegającego procesu spalania. Na koniec oglądamy od spodu skrzynię korbową. Brak szlamu, nagaru czy laków na wale korbowym i korbowodach, ale lekkie naloty na ściankach skrzyni są widoczne. To efekt spalania się par oleju. Gdyby silnik był wcześniej regularnie przepłukiwany płukanką, nawet i one mogły być mniej widoczne. Ogólnie efekt działania płukanki okazał się lepszy, niż zakładaliśmy, bo rozpuściła osady w newralgicznych zakamarkach silnika. Nie da się również nie zauważyć, że jak na diesla motor jest zaskakująco czysty.